Michał Rykowski, Lepszy rynek, lepszy biznes, lepsza praca. Witam Państwa. Dziś porozmawiamy, proszę Państwa, o tym. To jest czarna księga barier. Nie powiem, że włos się jeży na głowie, bo to może nie jest horror, ale dla wielu przedsiębiorców na pewno bardzo poważny problem. Tu przed chwilą rozmawialiśmy z moimi gośćmi, których też przedstawię. Karol Kaczmarski ze Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych Lewiatan i pan prezes Tomasz Tworek, prezes tegoż związku. Z moimi gośćmi rozmawialiśmy przez chwilę, że pierwsza lista miała kilkadziesiąt stron. Ta ma 100, 150, a od kilku lat walczymy z bezrobociem.
150.
Dlaczego tak jest, panie prezesie?
To widzi pan, to chyba nie do mnie pytanie. Tak, ja mogę potwierdzić, że rzeczywiście jest, że rzeczywiście przedsiębiorcy na każdym kroku napotykają na bariery, różnej natury bariery.
Można podzielić je na takie właśnie ogólnogospodarcze, tak powiedzmy klimat do prowadzenia biznesu i te, które dotyczą poszczególnych branż.
Tak, bariery są różnego typu. Bariery są takie ogólnogospodarcze, prawne, to jest typu zbyt wysokie podatki, składki na ZUS i tym podobne, czyli tak zwane koszty pracy i płacy. I to jest jeden z tego typu bariery takie ogólne. No i wreszcie taka grupa barier, o których, jak pan też wspomniał, nie sposób je nazwać tak naprawdę, to bariery, ja je nazywam bariery poznawcze, bariery mentalne, to znaczy relacja przedsiębiorca-urzędnik, urzędnik-przedsiębiorca, administracja, biznes. To na tym tle dochodzi jeszcze w wielu przypadkach do konfliktów, do niezrozumienia. Wiesz, polskie prawo jest tak skonstruowane w wielu obszarach, że daje możliwość różnych interpretacji, a gdzie różna interpretacja, no to różne stanowisko.
I za chwilę zobaczymy tę listę barier. Zapraszam Państwa do obejrzenia felietonu. I właśnie przez tę listę barier w rankingu Doing Business jesteśmy wciąż w ogonie, wciąż bardzo nisko, chociaż pniemy się w tej kategorii, w tej dyscyplinie, ale jednak cały czas są państwa, gdzie ta wolność gospodarcza jest na wyższym poziomie. Zobaczmy felieton.
Według Konfederacji Lewiatan przedsiębiorczość w Polsce ograniczają zbyt wysokie podatki i składki na ubezpieczenia społeczne, sztywne prawo pracy, niedopasowanie systemu edukacji do bieżących potrzeb gospodarki czy niska efektywność zamówień publicznych. Źródłem większości tych barier jest nieefektywny system stanowienia prawa. Dlatego Lewiatan domaga się egzekwowania od inicjatorów zmian legislacyjnych obowiązku prowadzenia rzetelnych konsultacji z zainteresowanymi stronami oraz monitorowania skutków wdrożonych przepisów. Od 11 lat Lewiatan przygotowuje także tzw. czarną listę barier ograniczających rozwój przedsiębiorstw. Tegoroczna publikacja rozróżnia m.in. bariery ogólnogospodarcze, wynikające ze stosunków pracy, podatkowe czy bariery w wykorzystywaniu funduszy unijnych. Osobny rozdział poświęcono barierom branżowym występującym m.in. w branży medialnej, pocztowej, bankowej czy prawie farmaceutycznym.
Wspomniał pan, panie prezesie, o tym, że te bariery poznawcze są taką sprawą kluczową i myślę, że one są chyba najtrudniejsze do pokonania, bo to jak pan wspomniał, one są nie do określenia.
Z jednej strony najłatwiejsze, bo proszę zwrócić uwagę, nie trzeba stanowić prawa, żeby je pokonać, tak? Nie musi się zebrać parlament, nie musi być większość parlamentarna, bo wystarczy li tylko chęć zrozumienia, tak?
Ale jak stworzyć tą więź zaufania między pracodawcą, przedsiębiorcą i administracją?
A no właśnie, to jest potwornie trudne. Myślę, że to jest kwestia całego budowania korpusu służby publicznej odpolitycznionego, który rozumie biznes, który być może powinien w biznesie praktykować. Bo proszę zwrócić uwagę, że o losach przedsiębiorców i biznesu decydują ludzie, którzy bardzo często z biznesem nigdy nic nie mieli wspólnego. W związku z powyższym absolutny brak zrozumienia.
Powiem więcej, myślą, że biznes to jest coś podejrzanego.
Ba, chyba są przekonani, nie tylko myślą, są przekonani, że przedsiębiorca to jest z założenia człowiek, który coś kombinuje i na pewno nie chce zapłacić podatków i jeszcze wiele innych ma grzechów na sumieniu. Ja gwarantuję, że większość polskich przedsiębiorców, oczywiście nie sposób się wypowiadać w imieniu wszystkich, z chęcią zapłaci ten kilkunasto-, dziewiętnastoprocentowy podatek, tak, który jest do zapłacenia i chce mieć święty spokój, tak? Czyli chce zrobić swój interes, zapłacić to, co państwu należne i żyć spokojnie.
I tak naprawdę chodzi o to, żeby one nie były może niskie, ale żeby były prostsze i tańsze w ściąganiu. I to chyba byłoby kluczowe. Panie Karolu, pan się spotyka z przedsiębiorcami. Co oni mówią, nasi świętokrzyscy przedsiębiorcy?
Tutaj można rzeczywiście wskazać w zasadzie dwie kategorie problemów, które spotykamy w regionie świętokrzyskim podczas właśnie rozmów i konsultacji z przedsiębiorcami. Jedną takim typem problemów to jest kwestia właśnie formalno-prawnych i kosztowych, że tak powiem, wymagających interwencji legislacyjnej barier. I druga kategoria problemów, na którą się natykamy, to jest kwestia tak naprawdę to, o czym pan Tomasz wspominał wcześniej, bariera poznawcza. Bardzo często jest tak, że spotykamy się z problemami przedsiębiorców, którzy mówią, że to nie jest kwestia tego, że prawo jest złe, tylko to jest kwestia tego, że to prawo nie jest właściwie egzekwowane i właściwie stosowane. Nie jesteśmy podmiotem, nie jesteśmy partnerem dla administracji, na to narzekają bardzo często przedsiębiorcy, ale jesteśmy petentem, jesteśmy traktowani jako zło konieczne.
Tutaj nazwał pan problemy. Zobaczmy felieton właśnie o tych spotkaniach z przedsiębiorcami. I za chwilę wrócimy do rozmowy, spróbujemy znaleźć rozwiązanie.
Świętokrzyski Związek Pracodawców Prywatnych Lewiatan od marca tego roku organizuje spotkania informacyjno-konsultacyjne z przedsiębiorcami. Do tej pory odbyło się 8 takich spotkań, m.in. w Kielcach, Końskich, Sandomierzu i Skarżysku Kamiennej. Udział wzięło w nich blisko 120 osób. W trakcie konsultacji rozmawiano m.in. o warunkach rozwoju przedsiębiorczości w naszym regionie. Przedsiębiorcy wskazywali tu na problemy, z jakimi na co dzień borykają się w swojej pracy, takie jak chociażby zbyt rozbudowana biurokracja czy błędy w procedurach przetargowych.
Jak pomóc przedsiębiorcom, żeby oni też uwierzyli w to, bo też rozmawialiśmy o tym przed programem. Mała wiara jest wśród samych przedsiębiorców, że te bariery można zmienić.
Tak, mała, mała, mała wiara w to, że można poprawić relacje administracja-biznes. Proszę Państwa, to rzeczywiście trudne, bo nie wszystko da się opisać prawnie, w ramach prawa. Są zjawiska gospodarcze, które powstają w trakcie realizacji, różnego typu sytuacje, których się nie da opisać i nie ma takiego ustawodawstwa, które by je nazywało. W związku z powyższym istnieje potrzeba zdroworozsądkowego wykorzystania tych aktów prawnych, które są, dla ich opisania i rozwiązania. I w tym przypadku brać urzędnicza praktycznie staje się naszym wrogiem, ponieważ coś, co mogłoby budzić wątpliwości i jest nierozpoznawalne prawnie, dla urzędnika jest przeszkodą nie do pokonania. Tak? Brak decyzyjności, można powiedzieć, w tym obszarze. Co zrobić? Ja myślę, że przede wszystkim zaprzyjaźnić bardziej obszar administracyjno z obszarem gospodarczym. Ja myślę, że wprowadzenie staży pracowników administracji w biznesie. Ja o tym rozmawiałem kiedyś na jednym ze spotkań z panem.
O, to byłaby rewolucja, naprawdę.
No tak, z marszałkiem Jarubasem wspomniałem, no cóż by się wydarzyło, gdyby każdy urzędnik w trakcie swojej kariery wieloletniej odbył przynajmniej 3-miesięczny staż w firmie biznesowej, jakiejś, w obszarze, którym ma się w przyszłości zajmować, tak? No to byłaby rzeczywiście rewolucja, ale wtedy poznałby od kuchni, jak wygląda praktycznie funkcjonowanie przedsiębiorstwa, dlaczego przedsiębiorca podejmuje takie, a nie inne decyzje i z czym to się wiąże. Ja jestem skłonny udostępnić kuchnię swojej firmy. Oczywiście to jest kwestia pewnej poufności i tak dalej, ale to się da wszystko zbudować, tak?
Ale to się da rozwiązać. Tak.
To jest zupełnie inna historia. Po to, żeby w przyszłości pokazać, dlaczego moje stanowisko jest takie, a nie inne, dlaczego oczekuję od przedstawiciela administracji takiej decyzji, a nie innej decyzji, o ile oczywiście w ramach obowiązującego prawodawstwa, tak?
Zobaczmy, drodzy panowie, drodzy państwo, teraz świętokrzyską listę barier, która już powstała, niedługo będzie wydrukowana, czy będzie też taka czarna?
A to czas pokaże. Na razie nad tym pracujemy.
Ale na pewno z nazwy będzie czarna i na pewno będzie też dość takim trudnym dokumentem. Zobaczmy felieton.
Świętokrzyska Czarna Lista Barier zostanie opublikowana już za kilka tygodni. Zawiera wskazane przez przedsiębiorców utrudnienia, na jakie napotykają prowadzący własny biznes. Świętokrzyscy pracodawcy największą uwagę zwrócili na panujący w naszym regionie klimat, który nie sprzyja inwestowaniu, oraz brak planów zagospodarowania przestrzennego. Kolejna przeszkoda to zbyt rozbudowane procedury administracyjne i niestabilny system prawny. Na zbyt mało dynamiczny rozwój przedsiębiorstw w Świętokrzyskiem wpływ ma także dostępność internetu szerokopasmowego, niedostosowana infrastruktura drogowa i długotrwałe postępowania sądowe. Przedsiębiorcy zwrócili także uwagę na niedostosowanie kształcenia zawodowego do potrzeb rynku, utrudniony dostęp do funduszy unijnych oraz niski poziom współpracy pomiędzy przedsiębiorcami a jednostkami naukowymi.
Drodzy panowie, czy świętokrzyscy przedsiębiorcy brali udział w tworzeniu tej listy i czy w ogóle chętniej rozmawiają? No mówi się, że Polak to jest, lubi narzekać, tak? Jesteśmy narodem narzekającym.
Z założenia nasze zostały jak gdyby, przerosły nasze oczekiwania, tak? Znaczy nasza realizacja tych konsultacji przerosła nasze oczekiwania rzeczywiście. Niemniej jednak trzeba wskazać, że nie wszędzie przedsiębiorcy aktywnie i chętnie brali udział w spotkaniach. Były miejsca, gdzie rzeczywiście musieliśmy tak, że już tak jest, tak ma być.
Czy pogodzili się z tym, że już tak ma być, tak?
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię rekomendacji i aktywnego udziału, to muszę zwrócić uwagę, że rzeczywiście przedsiębiorcy to nie jest tylko kwestia wskazywania problemu żali czy pretensji, ale bardzo często też wskazywali właśnie źródła problemu i również rekomendowali pewne działania, które będziemy prezentować, a w tej chwili z nimi konsultujemy. To, o czym wspominał wcześniej pan Tomasz, rzeczywiście takie rekomendacje padały ze strony przedsiębiorców niejednokrotnie. Natomiast teraz tylko trzeba się skoncentrować na tym, żeby wspólnie z instytucjami czy środowiskami różnymi, poszczególnymi, których bariery dotyczą, wypracować takie mechanizmy i takie systemowe rozwiązania, które po prostu te bariery zniwelują, choćby te negatywne skutki ich wpływu zniwelują. Musimy pamiętać o tym, że gramy po prostu do jednej bramki, tak?
Panie prezesie, w czym tkwi, czy jest jakaś specyfika świętokrzyskiego? Są takie bariery, które występują tylko u nas, albo u nas są może bardziej dolegliwe?
No myślę, że możemy tak mówić o takich specyficznych świętokrzyskich smaczkach. My nie chcemy dublować tego, co jest czarną listą barier Konfederacji Lewiatan, bo to jest jakby taka wielka księga kucharska. My chcemy być taki suplement regionalny, w którym zawrzemy te lokalne, tak, te lokalne smaki.
Takie ostra przyprawa.
Proszę zwrócić uwagę, Świętokrzyskie nie było regionem wysoce uprzemysłowionym. Oczywiście ten staropolski okręg przemysłowy to było to taka perełka, tak? Ale tak naprawdę to wielki biznes i przedsiębiorcy rozwijali się gdzieś na Śląsku, Górnym, Dolnym, w Wielkopolsce, nawet na Mazowszu, tak? Łódź, a Kieleckie było zawsze takie biedne i gdzieś tam schowane. W związku z powyższym tej nuty przedsiębiorczości nie wyssano z mlekiem matki. To się tutaj rodzi, buduje, ale bardzo często napotyka na opór, bo nie było takich zwyczajów. W związku z powyższym no, musimy pokonywać te bariery mentalne. Wracam do tego jak mantra, bo w wielu przypadkach są tak bariery mentalne i myślę, że to jest do pokonania. To jest kwestia wiary i naszej, czyli związków przedsiębiorców, nie tylko Lewiatana, bo jeszcze wszystkich będących na rynku w ramach nawet forum gospodarczego, które tutaj założyliśmy, ale również wiary w to, że rządzący, czyli przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, urzędów administracji różnego szczebla, będą chcieli do tego dyskursu przystąpić i rzeczywiście w nim uczestniczyć.
Co rekomendowali świętokrzyscy przedsiębiorcy? Na jakie oni zmiany czekają?
Bardzo często jest to tak, że przedsiębiorcy jak gdyby dwie kategorie rekomendacji wskazywali. Z jednej strony na te kategorie, które nie wymagają interwencji legislacyjnej. To były na przykład czy konsultacje, czy kwestia ułożenia partnerskich relacji i dialogu, konsultowania, poważnego konsultowania z nimi wszelkich strategicznych decyzji administracji publicznej na szczeblu lokalnym, regionalnym. A drugi element to była kwestia po prostu rekomendacji związanych z interwencją legislacyjną. I tutaj mamy na przykład zmiany w ustawie Prawo zamówień publicznych, określenie, dookreślenie kwestii rażąco niskiej ceny, terminu rażąco niskiej ceny choćby nawet, tak, żeby przedsiębiorcy wiedzieli, w jaki sposób czy w jakich sytuacjach mają do czynienia z tym terminem, a z drugiej strony, żeby zamawiający również miał tę możliwość egzekwowania właściwego prawa. I kolejna sprawa już, która też bardzo często się pojawiała, to jest kwestia, może ona też nie wymaga jak gdyby interwencji legislacyjnej, ale stworzenia mechanizmu opiekuna przedsiębiorcy w administracji, instytucji, w środowisku, podmiocie, który z przedsiębiorcą współpracuje, najczęściej w administracji publicznej. Bo bardzo często jest tak, że przedsiębiorca jest odsyłany z jednego okienka do drugiego, z jednego pokoju do drugiego i on się w tych procedurach gubi. A tu nie chodzi o to, żeby to przedsiębiorca znał wszystkie procedury, tylko można to uprościć w postaci oddelegowania jednej, dwóch, trzech osób czy zespołu, który się tym przedsiębiorcą będzie opiekował i ten styk administracji i biznesu niejako będzie kanalizował i odpowiednio kierował. To skróci procedury, to ułatwi kontakt z administracją, no i myślę, że będzie na pewno stanowić o lepszym klimacie dla biznesu w danej społeczności lokalnej.
I myślę, że to jest dobra puenta naszego dzisiejszego spotkania. Zaczęliśmy czarnowictwem, a kończymy może bardziej optymistycznie. Oby te bariery rzeczywiście przynajmniej jedną rocznie, żeby się udało znieść, to myślę, że wszyscy pracodawcy byliby zadowoleni. Karol Kaczmarski, dziękuję bardzo. Tomasz Tworek, dziękuję panie prezesie. Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.